I'll give you all my love and energy. Everything inside that makes me me. I didn't know that I was
Ho, ho, ho!
Witamy, witamy!
Ho, ho, ho!
To będzie nasz pierwszy vlogmas, cokolwiek by to nie znaczyło.
To ja jestem przeciwny tym.
<laughs> Będziemy improwizować, bo święta tuż, tuż, czapeczki mamy.
Jadę z dwoma śnieżynkami.
Śnieżynka. A kuku? A kuku.
Ja w świątecznym scenerii również.
Podążamy gdzie? Kto zgadnie i nie jedziemy łośkiem, bo warunki są niesprzyjające, więc jedziemy samochodem osobowym.
Osobowym, przednio-napędowym. Na czterech kołach. O, o, coś tam na niebiesko się błyska.
Co tam się stało?
Spadno droga jest. Brzydko. No, zostaliśmy oddelegowani.
Nagrać to, co tam się...
Milicja tam jest.
O jest!
Pewnie ktoś poleciał w rów, bo tu jest ten taki zakręt.
Pytę.
<laughs>
To dundel świści.
Niech to chudy Mojżesz swoją... Kurwa, zaraz się tu...
Jest. Teraz się tu rozwalą. To czemu oni to robią?
Co on to robi? Co on to robi?
A ta policja to o co to chodzi?
Bo leży tu punto.
Aha! Punto w rowie, ojej!
O Bozie. Boziści. Punto, ale pasuje tam w tym rowie to punto, bo białe.
Bardzo takie ładne białe.
W kolorze śniegu.
Jedziemy do...
Wrocławia.
Jest!
Na jarmark bożonarodzeniowy. Pierwszy raz w życiu jedziemy na takie coś zobaczyć, z czym się to je. Jedzie z nami nasza Śnieżynka najstarsza. Suzanka Śnieżynka. Chłopcy zostali z babcią, ponieważ powiedzieli, że oni chcą piec pierniczki, więc nie będziemy im odbierać tej radości, bo Filip to się już nie może co roku doczekać tego pieczenia pierniczków, więc chłopcy zostali w domu, a my ciśniemy. Pogoda... Chcieliśmy w ogóle jechać wczoraj kamperem i zostać sobie tam na noc, ale dowaliło tyle śniegu, że musielibyśmy go odkopywać. No, a poza tym tam były inne załatwienia wczoraj i jedziemy dzisiaj pochodzić, pospacerować i wracamy. Zmierzamy w stronę A4.
Mamy ile jazdy? 2 godzinki.
2 godzinki.
Tak sobie jedziemy i nie możemy w to uwierzyć, w jakim stanie jest ta A4.
No. Gdzie tu normalnie u nas było 20 cm śniegu i droga była mokra, czarna. A tu jest 2 cm śniegu, a droga jest kurde biała.
I jechaliśmy w stronę Katowic i mówimy, a tu jest tak sobie, na A4 będzie lepsza droga. I po prostu jest jeszcze gorsza niż tam była.
Biało tu jest. A jeszcze jakiś mazgaj jedzie 60 i co? Pługu tu nie uraczyliśmy jeszcze. A gdzie na tej drodze do Katowic, tej Katowice-Bielsko, to pług za pługiem jechały. A tutaj co? Psińco. Chcieliśmy wam coś wyjaśnić. Pośpieszyliśmy się z oceną tej drogi.
Nie ujechaliśmy 20 kilometrów i poprawiło się.
I droga jest super.
Chyba nas drogowcy usłyszeli, jak na nich jedziemy.
Usłyszeli, posuli z nieba jakąś sulą. I tu już można jechać przepisowe 140.
Można. I jesteśmy we Wrocławiu, ogarniamy parkomat i spadamy na jarmark. Połazimy, pozwiedzamy. I jesteśmy na rynku, pokażemy wam zaraz migawki z tego miejsca. Jest fajnie, urokliwie.
Ujęcia
Szkoda, że nie ma śniegu.
śniegu. Było tego śniegu po drodze, ale tutaj nie ma.
Ale nie tutaj.
Więc wskakujemy w wir jarmarku bożonarodzeniowego, świątecznego we Wrocławiu.
Tak. Szkoda, że nie czujecie tego zapachu, bo to robi też atmosferę.
No. Na razie robimy takie szybkie rozeznanie, ale mamy tutaj czas operacyjny około 6 godzin, więc nam się wydaje, że za te 6 godzin obadamy to wszystko. Ale tu jest fajnych rzeczy, jest. To jest...
Zobacz, cukierki takie te mikołajowe laski.
O, mikołajowe.
Znaleźliśmy taką dzielnicę. Nazywa się Bajkowy Golasek. Nie, Lasek. Przepraszam.
Przepraszamy, las.
Lasek, nie Golasek.
Po przybyciu Kopciuszka wszyscy myśleli, że jest królewską córką przybyłą z daleka.
If you just look through the scintillating door, you're gonna see me there, just sitting on my own. I hear the people laugh, but I just check my clock. I've never been the best with mingle and small talk, and then I hear a crash behind my back. One glass of mulled wine rains down my jacket, then I see you blushing, and suddenly it's clear when I look at you that
Pierwsza rundka za nami po jarmarku.
No jest pięknie.
Jest pięknie, świątecznie, atmosfera, zapachy, przeraźliwie zimno.
Także wszystko pasuje.
clouded, but it looks like Christmas is here.
You ask me about my sweater with Santa in space. I tell you it's a gift from the owner of.
No i zapraszamy na jarmark po zmierzchu.
By night.
Jest inaczej, aczkolwiek dużo ludzi.
Mnóstwo ludzi, mnóstwo.
Więc wrzucimy troszkę ujęć.
Ale tak, zapachy te same i no może byłoby lepiej, gdyby padał śnieg. Jedynie tego brakuje.
Ale mrozi w uszy, wieje wiatr.
Mrozi w uszy.
Także jakoś klimat jakiś jest.
It's really loud, that's why you whisper in my ear.
Let's find another place and leave behind this crowd. And then I know That Christmas is here. I saw you through the door, just sitting on your own. Decide to break the ice by setting up the tone. Looking for a way to finally catch your eye. Couldn't think of nothing better than a glass of spilled wine.
You tell me, don't you think this party's very loud? That's why you whispered in my ear. Let's find another place and leave behind this crowd, 'cause Christmas is finally here. We burn the past in the fire, I know it will be okay. We gonna light like a sun, moving as one, shining the night away. We stand in the silence and worries just fade away. And this fire that burn inside, a million voice with just one line, and they will see a sign, a million hearts from thousands.
I pomału odwiedziny na jarmarku dobiegają końca. Cieszymy się, że mogliśmy Wam pokazać, co prawda nie kamperem, ale ważne, że tu byliśmy.
Tak.
Bardzo fajne, klimatyczne miejsce, także polecamy.
Polecamy, no chyba że ktoś nienawidzi świąt. Ale
Przed nami droga, ile? 3 godzinki.
3 godzinki w stronę domu, w stronę śniegu, krainy śniegu, podobno u nas straszne śniegi.
Tak.
A tutaj tylko mróz.
I wiatr czasami.
Zimno, zimnawo, zimnyczko. Dobra, spadamy do auta cieplutkiego.
Droga jest masakra.
Droga jest masakra, mamy 60 na liczniku i momentami jeszcze nas hamują, ponieważ jest masakra.
Biało.
Nawigacja nam pokazywała 2 godziny 50, a pojedziemy chyba 3,5, jak nie lepiej. Ale co zrobisz? Lepiej dojechać później, a w jednym kawałku.
To nawet dobrze, bo może akurat nie pójdę do szkoły.
O!
O.
Bo nie zdążę chyba.
<laughs> Ale co ty myślisz, Zuzia, ja mam na czwartą do pracy, a ty masz do szkoły na ósmą.
Wiem.
Jak ja zdążę do pracy, to ty tu zdążysz do szkoły. Ale my są twardzi, jademy.
Zaskoczyła nas zima. Kto to widział, żeby 11 grudnia tyle śniegu spadło?
No.
Już to dopiero w marcu.
Dobra, powiemy w końcu, gdzie jedziemy.
No, jedziemy przed siebie. Jak to się mówi, gdzie? Przepraszam, żuję gumę. Ty mówisz, że to jest niekulturalne.
Niekulturalne. Ja też żuję, ale udaję, że nie żuję.
Ja też. Ja se mulam język. No. A są takie mądroki, co jadą stówą. Są.
Oni mają pieniądze. I dwa życia.
No. Wolę mieć jedno, a konkretne.
Chyba przepisowe jest 130. Ups!
130 musimy dokonać korekty.
Ups! Troszkę korektę tutaj proszę tego. O, proszę. Jupi! Jesteśmy przepisowi. Co? To nie, to jest wyłapywanie twarzy.
Ale taki ikonka z takim... Taka pani...
Ludzikiem wyłapywanie twarzy to jest.
Tak? O. Taki i taka gębka.
No to jest wyłapywanie twarzy.